Cześć moi drodzy, bardzo mi miło widzieć Was na moim kanale, tym bardziej, że zapraszam Was właśnie na odcinek, którego dawno nie było na moim kanale. Będzie to bowiem wywiad, rozmowa z naszą dzisiejszą gwiazdą, a jest nią pan Andrzej Beya-Zaborski, którego na pewno kojarzycie z filmów U Pana Boga za piecem i kontynuacji. Choć pan Andrzej ma na swoim koncie wiele innych ról i niezwykle ciekawy życiorys. Niedawno ukazała się jego biografia, z której ja korzystałam, tworząc dzisiejszy odcinek między innymi. I jest to prawdziwa gratka, bo naprawdę o panu Andrzeju nie ma zbyt wielu informacji w internecie, a życiorys ma bardzo ciekawy. Zresztą niech sam Wam zdradzi, o czym dzisiaj będziemy mówić.
Dzień dobry Państwu, tu Andrzej Beya-Zaborski. Serdecznie, bardzo gorąco zapraszam Państwa do obejrzenia odcinka z moim udziałem. Ten odcinek będzie traktował o moim życiu, o mojej książce. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam.
Jak więc widzicie, naprawdę warto oglądać. Zachęcę Was także tym, że mam dla Was kilka takich książek, więc pod koniec odcinka zdradzę Wam, co zrobić, aby je otrzymać. A teraz już, jak słyszycie, jestem nieco podekscytowana, więc zapraszam do oglądania. Pan Andrzej Beya-Zaborski urodził się 7 marca 1951 roku i był najstarszym z dzieci swoich rodziców, ale niestety mocno chorowitym. Lekarze nawet nie dawali mu zbyt wielkich szans na to, że będzie kiedyś zupełnie zdrowym mężczyzną. Rodzice wtedy oddali go na wychowanie do wujka i jego żony, do brata mamy. Choć aktor przekonuje, że nie miał tam źle, był troszkę zdziwiony tą decyzją, jeśli można to tak delikatnie ująć, i do końca życia swojej mamy właściwie nie rozumiał, skąd taki wybór. Od tamtej pory dom dzielił między Podlasie a Wałbrzych, dlatego też swoje dzieciństwo wspominał chyba dość dyplomatycznie jako bardzo interesujące.
Dzisiaj, jak patrzę wstecz na to moje dzieciństwo, to uważam, że było nawet interesujące, ale było rozdarte pomiędzy Białymstokiem a Wałbrzychem, ale mimo wszystko czułem się tam w tej nowej mojej rodzinie, że tak powiem, przez jakiś czas bardzo dobrze, dlatego że ciocia Lucyna, którą nazywałem mamą, robiła wszystko, żebym czuł się tak, jak po prostu w domu rodzinnym.
Pan Andrzej podkreślał, że jego rodzice tworzyli bardzo udany związek. Bardzo się kochali i mieli wszelkie predyspozycje, by również swojemu pierworodnemu dziecku stworzyć kochający, pełen miłości dom. Tym bardziej, że przez 10 lat był ich jedynym dzieckiem. Ale niestety tak się nie stało. U rodziny było mu co prawda dobrze, szczególnie ciocia bardzo go kochała i się nim bardzo dobrze zajmowała, ale niestety z powodu alkoholizmu wujka wrócił do rodzinnego domu, gdzie chyba jednak nie czekano na niego do końca z otwartymi ramionami i na dodatek miał także skomplikowaną relację z ojcem.
Relacje z ojcem no nie były najlepsze.
Oczywiście z mojego punktu widzenia, ale wydaje mi się, że właśnie ojciec pokazał mi, jakim nie powinienem być ojcem.
Pan Andrzej zdradził także w książce, że jego brat był obdarzony przez rodziców dużo większą miłością, przynajmniej tak on to odbierał, niż on sam. Trafił do technikum elektrycznego i był to dość ciekawy wybór, bo właściwie w ogóle nie korelował w żaden sposób z jego zainteresowaniami. Od szkoły więc migał się jak tylko mógł. Nie udało mu się w terminie zdać matury i trafił do wojska. A tam już działo się naprawdę dużo. Dużo dobrego, ale i niedobrego, jak mówi sam aktor. Nie chciał iść do wojska, bo musiał porzucić swoje dotychczasowe życie, pracę, dziewczynę. A wtedy wojsko trwało 2 lata, więc nie były to przelewki. Dlatego też od razu zaczął kombinować, jak z wojska się wymiksować. Tutaj pomocne były zdolności aktorskie, choć nie do końca wyszło tak, jak chciał.
W wojsku oczywiście odnalazłem się to bardzo szybko, dlatego że pomimo tych myśli, które mną kierowały, żeby jak najszybciej z tego wojska wyjść, no to oczywiście zatrudniłem się w estradzie wojskowej, w związku z tym, że muzykowałem, czyli sobie miejsce tam raz, dwa znalazłem, a poza tym cały czas kombinowałem, jak wyjść z tego wojska. No i stąd oczywiście ten prokurator, bo symulowałem padaczkę i na komisji się poznali na tym, no i zagrozili mi, że jeżeli jeszcze raz pojawi się na komisji, no to skończy się dla mnie niewesoło.
Po wyjściu z wojska pracował na kolei i też nie było to spełnienie jego marzeń. Już wtedy występował z zespołem muzycznym, bo to właśnie muzyka początkowo była jego największą pasją. Ale musiał przecież z czegoś żyć. Nie chciał być na garnuszku rodziców, bo miał 23 lata. Dzięki tej pracy żartował później, że do szkoły teatralnej dostał się bez problemu, bo już miał doświadczenie w cyrku. Natomiast sam przekonywał, że aktorem został z przypadku. Nie był bowiem takim typowym kandydatem do szkoły teatralnej, nie był bywalcem teatrów, nie czytał Mrożka, ale anons na drzwiach zachęcił go, by spróbował swoich sił.
No oczywiście, że nie żałuję tego przypadku, dlatego że do dzisiaj tkwię w tym zawodzie. Już jestem na emeryturze, w dalszym ciągu udzielam się aktorsko. Także z perspektywy czasu nie widzę, że mógłbym robić coś innego.
I co ciekawe, to żona pomagała mu się przygotować do tych przesłuchań. Ona była jego pierwszym widzem, ale także krytykiem, bo okazało się, że pani Jola jest osobą bardzo wymagającą, jeśli chodzi właśnie o te wszystkie aktorskie sprawy. Więc pan Andrzej żartował, że przygotowań mu nie ułatwiała, ale być może dlatego poszło jak z płatka.
Jeżeli chodzi o moją żonę, Jolantę, no to towarzyszyła mi w moim życiu od pierwszego momentu, kiedy żeśmy się spotkali. Praktycznie przez całą moją karierę. Zawsze była ze mną w tych momentach i cięższych dla mnie i dla naszego małżeństwa. Oczywiście ja też byłem z nią, także jesteśmy po ślubie już tyle, że ho, ho. Niedługo będziemy obchodzili 50-letnią rocznicę zawarcia małżeństwa. Także Wydaje mi się, że ja nie mogę istnieć bez niej, a tak myślę, że ona beze mnie też.
I naprawdę miło robi się na sercu, gdy czuć takie uczucie bijące od jednej osoby, mówiącej o drugiej i to po tylu, tylu latach. Naprawdę myślę, że wiele osób teraz uśmiecha się tak jak ja i troszkę zazdrości może. Bo myślę, że to jest właśnie przepis na udany związek, by zawsze tak o sobie ciepło mówić, ale i oczywiście myśleć. Ale wiecie, myślę, że ten egzamin do szkoły aktorskiej to miała być chyba dla pana Andrzeja taka troszkę przygoda, bo pan Andrzej chyba najbardziej obawiał się, że się dostanie. No i jego obawy okazały się uzasadnione. I mówi o tym dosadnie jego reakcja, bo gdy zobaczył swoje nazwisko na liście przyjętych, był przerażony. Zastanawiał się, co teraz. I choć, tak jak wam powiedziałam, aktorem został przez przypadek, to tego przypadku nigdy nie żałował. Pan Andrzej ukończył Białostocki Wydział Lalkarski w 1978 roku i po studiach rozpoczął pracę w Białostockim Teatrze Lalek. Jest nie tylko wyśmienitym aktorem, wyśmienitym lalkarzem, ale także i reżyserem. I sam teatr przekonuje, że pan Andrzej jest jednym z tych artystów, którzy ugruntowali jego pozycję oraz renomę. Należy bowiem do najbardziej wybitnych lalkarzy w kraju. Ma znakomitą technikę aktorską, animację lalek, zwłaszcza pacynek, niezwykłą wyobraźnię i odwagę do podejmowania nowych wyzwań. Pan Andrzej przez wiele lat był także pedagogiem. Zapytałam go więc, jakie jego zdaniem były największe plusy pracy z młodzieżą. No i okazuje się, że można znaleźć przepis na długowieczność właśnie z młodzieżą przebywając.
Wydaje mi się, że największą taką zaletą tej pracy z młodzieżą to było to, że po prostu nie pozwalali mi się zestarzeć. Dawali mi cudowną energię, cały czas musiałem być przygotowany na ich trudne pytania i traktować ich jako swoich takich, no może nie już partnerów, nie, właśnie tak jak partnerów na scenie. Te rozmowy były bardzo często bardzo poważne i bardzo, i bardzo trudne. I musiałem się do tego przygotowywać. To nie było takie, nigdy nie występowałem w roli belfra, profesora i student, tylko takiego człowieka, który chciał nauczyć, chciał im zdradzić swoje tajemnice i żeby poznali ten zawód jak najlepiej.
Aktor zdobył jednak popularność występując w filmach. Szerokiej publiczności znany jest przede wszystkim z roli komendanta w filmach Jacka Bromskiego U Pana Boga za piecem, U Pana Boga w ogródku i U Pana Boga za miedzą.
Wystąpił także w kilku filmach Wojciecha Smarzowskiego, np. w Weselu czy Drogówce. Występował także w serialach Magdzie M, 39,5, Pitbullu, Ojcu Mateuszu. Ale często grywa podobne role. Czy na tę szufladę jest trochę zły?
Tak się złożyło w moim życiu, że zostałem taki zaszufladkowany, że tak powiem. No i najczęściej gram właśnie albo policjantów, albo księży, ewentualnie jakiegoś biznesmena, no może naukowca jakiegoś. Także, no tak, jestem takim policjantem chyba już i jako policjant skończę.
I bardzo często grywa postaci charakterne, charakterystyczne i budzące raczej jednak mimo wszystko pozytywne emocje, gdzie pan Andrzej może prezentować cały wachlarz swoich aktorskich możliwości. Jednak i czarne charaktery zdarzyło mu się grywać. Na przykład w serialu Kruk, który oglądałam. Jeśli wy nie oglądaliście, to serdecznie wam go polecam. Uważam, że jest to jeden z najlepszych polskich seriali.
Od czasu do czasu zdarzało mi się zagrać czarny charakter i wydaje mi się takie moje ostatnie doświadczenie z ostatnich lat to jest serial Kruk, gdzie kreowałem postać pedofila mordercy i to była bardzo niesympatyczna osoba, która w końcu zostaje też ukarana, bo podrzynają jej gardło w finale. Ale to była rola przeciwko mnie.
I przeczytałam też gdzieś, że bywa obsadzany po warunkach i nie chodzi mi tutaj o charakterystyczną aparycję, dlatego charakterystyczne role, ale raczej o to, że pan Andrzej ponoć często grywa nerwusów, bo i nerwusem jest. Jak to jest naprawdę?
Tak, od czasu do czasu bardzo się denerwuję, ale u mnie to polega na tym, że jestem wkurzony, nawrzucam komuś coś, nawrzucam, no i za chwilę już tego wszystkiego nie pamiętam. Moja żona zawsze mi mówi: Andrzej, przed chwilą zrobiłeś mi karczemną awanturę, a teraz się uśmiechasz i uważasz i udajesz, że nic się nie stało. No taki jestem.
Często mówię Wam jednak, przedstawiając życiorysy aktorów, moich bohaterów, że jest to bardzo trudny zawód, aktorstwo, bo wymaga poświęcenia, oddania się roli, zatraca bez końca. Czy u pana Andrzeja też tak było i czy jego rodzina cierpiała na tym, jaki wykonuje zawód?
Wydaje mi się, że <clears throat> jeżeli chodzi o moją pracę, ona oczywiście determinowała moje życie, ale zawsze starałem się nie przynosić tych swoich trosk, kłopotów, stresów związanych z zawodem do domu. Każda premiera to oczywiście nerwówka i tak dalej, ale Rodzina, wydaje mi się, no, musiałbym spytać dokładnie, ale nigdy nie dali mi odczuć, że w jakiś sposób to wpływa na ich życie.
Książkę, na podstawie której przygotowałam dzisiejszy odcinek, pan Andrzej zadedykował swoim wnukom. Jakim jest więc dziadkiem? Bo jak sam przekonuje, na punkcie swoich wnuków ma bzika.
Znaczy, no, trudno mi ocenić, jakim byłem ojcem. To należałoby spytać moje dzieci. A dziadkiem, no, staram się być fajnym dziadkiem. <laughs> Co znaczy, w ogóle co to znaczy określenie fajny? Ale kocham te swoje wnuki do szaleństwa i przy każdej okazji staram się to im po prostu okazywać.
No właśnie, ale skoro już przy tej książce jesteśmy, skąd w ogóle na nią pomysł?
Absolutnie nie chciałem pisać żadnej książki. <clears throat> Zostałem zgłoszony przez mojego przyjaciela Krzysztofa Kędziorę, u którego gram w spektaklu pod tytułem Rubinowe Gody. To on mnie namówił do tej książki. A o czym jest ta książka? No, o moim życiu. Po prostu o moim życiu. Wydaje mi się, że jak gdyby, nie jak gdyby, a na pewno pokazuje jakim jestem człowiekiem i co mnie spotkało w życiu.
I swoją drogą, tak jak Wam powiedziałam we wstępie, jeśli chcecie się o panu Andrzeju dowiedzieć więcej, jeśli trochę Was ten dzisiejszy odcinek zachęcił, to polecam, bo nigdzie indziej nie dowiecie się tyle, co z tej książki. I to tak naprawdę o panu Andrzeju bardzo mało można się dowiedzieć w internecie, bo pan Andrzej do tej pory wylewny nie był. Jak słyszycie, tutaj też trzeba było się przyłożyć, żeby go namówić do tego, ale udało się, więc korzystajmy z tego. Link do tej książki zostawiam Wam w opisie i w pierwszym komentarzu. A ja osobiście dodam, że pan Andrzej jest, jak widzicie, bardzo ciepłą osobą, chociaż podobno kiedy się go spotka, to różnie bywa z tymi odczuciami. Zapytałam pana Andrzeja, żeby sam siebie ocenił. Wiem, że to niełatwe, ale czasem dość miarodajne. Czy pan Andrzej na co dzień jest tak sympatyczną osobą, jak nam się tutaj dzisiaj prezentuje?
To ja uważam, że jestem osobą sympatyczną, ale ludzie, którzy mnie po raz pierwszy poznają, to uważają, że jestem gburem i nie daje się lubić, ale po jakimś czasie dopiero widzą, że to jest tylko maska. I wtedy zaczynają, ja się po prostu bardziej otwieram i wtedy dochodzi pomiędzy nami do symbiozy.
Pan Andrzej już teraz jest na emeryturze, choć tak nie do końca. Jedną nogą tu, drugą w pracy, bo nadal pracuje, kiedy tylko może. Ale czy wyobraża sobie takie błogie lenistwo? Jeśli tak, to jak?
Znaczy do końca nie jestem na emeryturze, dlatego że w dalszym ciągu udzielam się zawodowo, gram czy w jakichś filmach, gram w spektaklu, ale najczęściej uciekam na swoje rancho nad Narew czy nad jezioro i tam sobie łowię ryby. Także Trochę pracy i coraz więcej spokoju.
Niebawem premiera kolejnej części najpopularniejszej serii, w jakiej pan Andrzej wystąpił. U Pana Boga, za piecem, ogródku i tak dalej. Kolejna część już za chwilę i dlatego jestem ciekawa, bo bardzo wiele osób na przykład na Filmwebie pisze, że martwi się nieco o to, czy ten film dorówna poprzednim, czy będzie trzymał poziom, czy będzie tak samo zabawny. Zapytałam o to pana Andrzeja i przyznam, że odpowiedź nieco mnie zaskoczyła.
Osobiście też się martwię, czy ten kolejny film będzie przynajmniej taki sam, tak samo dobry jak poprzednie. No ale trudno, no, ja nie mam do tego stosunku, jeszcze go nie widziałem, także jestem w takiej samej sytuacji jak nasi widzowie. Zobaczymy.
Te filmy powstawały na przestrzeni 25 lat. Zapytałam więc, jak wyglądają powroty do tej samej ekipy po takich przerwach. Jak wraca się nie tylko do ekipy, ale i do tej postaci po tylu latach.
Oczywiście, że z wielką przyjemnością wracamy do kolejnego filmu. Osobiście sam namawiałem Jacka przez długi okres czasu, żeby spróbował nakręcić kolejny film. Pracują z nami ludzie, którzy byli przy pierwszym filmie, czyli to jest szmat czasu, kiedy się dowiedzieli, że Jacek ma zamiar nakręcić ten czwarty film, to oczywiście ochoczo zgłosili się tam do pracy. Jeżeli chodzi o... Trudno mi powiedzieć, dlatego że jednak to szmat czasu pomiędzy pierwszym a tym ostatnim. My się zmieniliśmy, świat się zmienił, życie goni do przodu i trudno, nie wiem. Ja z wielką przyjemnością próbowałem zmierzyć się jeszcze raz i z tą rolą.
Pozostaje nam więc czekać na kolejną część tego filmu. Ma się pojawić niebawem. No i tak jak pan Andrzej, trzymamy kciuki za to, żeby była to dobra część. I mam dla Was niespodziankę. Będę mieć kilka takich książek dla Was do rozdania. Jest to prezent od pana Andrzeja, a także pana Krzysztofa Kędziory, który tę książkę napisał razem z panem Andrzejem. Także zapraszam Was do mojej karty Społeczność. Zostawię Wam również w opisie link do niej, jeżeli macie problem z jej odnalezieniem. Tam wspólnie z panem Andrzejem i z panem Krzysztofem wymyślimy jakieś pytanie, na podstawie którego później, a dokładnie na podstawie odpowiedzi na to pytanie, wybierzemy kilka osób, które taką książkę otrzymają. Jeszcze raz jednak, jeżeli Was zainteresowałam tą książką, to zachęcam, by nie liczyć na konkursy, nie czekać, tylko już działać, bo naprawdę warto. Kilka miłych wieczorów. Książka, jak widzicie, jest gruba, a szybciutko się ją czyta, bo naprawdę jest ciekawa, więc jeszcze raz zachęcam. Ale zresztą nie sama.
Jeżeli Państwo chcecie bardziej dogłębnie poznać moje życie, moją historię, to serdecznie Państwa zapraszam do czytania mojej książki U Pana Boga na dywaniku.
Bardzo dziękuję za ten odcinek panu Krzysztofowi, który się ze mną skontaktował, no ale przede wszystkim panu Andrzejowi. Bardzo mi było miło móc Wam przekazać to, co sam aktor ma na myśli za sprawą mojego odcinka. Zawsze są to odcinki wyjątkowe, miłe i takie, które są po prostu dla mnie wyjątkową gratką, więc jeszcze raz serdeczne dziękuję z mojej strony, a wy dajcie znać, czy dzisiejszy odcinek i jego forma przypadła Wam do gustu i oczywiście napiszcie kilka miłych słów panu Andrzejowi, bo dziś mogę Was zapewnić, że na pewno te komentarze do niego trafią. Także dzięki jeszcze raz i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć!